I believe that this nation should commit itself.
Dzisiaj opowiem o międzynarodowym kryzysie, który miał miejsce w połowie lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Wówczas Chińska Republika Ludowa zdecydowała się ostrzelać rakietami wody otaczające Tajwan. W odpowiedzi Amerykanie wysłali na miejsce swoje lotniskowce. Dlaczego doszło do tamtej sytuacji, jak zakończył się tamten kryzys, tego dowiecie się oglądając najnowszy odcinek serii Powojnie. Zapraszam. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku delegacje Chińskiej Republiki Ludowej i Republiki Chińskiej doszły do porozumienia w kwestii wzajemnych relacji. Wcześniej oba państwa uważały się za jedyne właściwe władze państwa środka. Konsensus zawarty na początku lat dziewięćdziesiątych zakładał, że są jedne Chiny, tylko że inaczej definiowane po obu stronach cieśniny tajwańskiej. Jednocześnie Pekin był gotów do użycia wszelkich dostępnych środków w sytuacji, gdyby wyspa ogłosiła suwerenność. W tym czasie prezydentem Tajwanu był Lee Teng-hui, który doprowadził do zmian w tajwańskiej konstytucji. Zapowiadały one przeprowadzenie wyborów do Zgromadzenia Narodowego, którego członkami od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku byli ci sami ludzie wobec braku możliwości przeprowadzenia ogólnochińskich wyborów. Poprawki wprowadzone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku zastąpiły wybór prezydenta przez Zgromadzenie Narodowe wyborami powszechnymi. Zmiany oznaczały pewną niezależność od Pekinu, co zdecydowanie nie podobało się władzom Chińskiej Republiki Ludowej. dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Biały Dom zatwierdził wizę dla przywódcy Tajwanu Lee Teng-hui'a. Prezydent Republiki Chińskiej planował wziąć udział w zjeździe absolwentów amerykańskiego Uniwersytetu Cornell. Chińczyk otrzymał pozwolenie na wjazd do U S A niemal w ostatnim momencie, ponieważ wydarzenie miało się odbyć już w następnym miesiącu. Lee Teng-hui został zaproszony przez macierzystą uczelnię, aby wygłosić przemówienie na temat demokracji na Tajwanie. Tymczasem Chińska Republika Ludowa, próbująca odizolować politycznie Tajwan, sprzeciwiała się takim wizytom przedstawicieli Republiki Chińskiej w Stanach Zjednoczonych. Naciski ze strony Pekinu były bardzo duże. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku samolot prezydenta Lee zatrzymał się w Honolulu, aby zatankować po podróży po Ameryce Południowej, amerykańska administracja odmówiła mu wizy, przez co prezydent utknął na lotnisku wojskowym, musząc spędzić noc w samolocie.
W rozmowach z dziennikarzami Lee skarżył się potem, że Waszyngton traktuje go jak przywódcę drugiej kategorii. Jego słowa nie pozostały bez echa. Rok później pro-tajwańscy politycy w amerykańskim kongresie zgodzili się na udzielenie mu zgody na wjazd do Stanów Zjednoczonych. Lee przyleciał do U S A dziewiątego czerwca. Jego wizyta na Uniwersytecie Cornell trwała dwa dni. W tym czasie w chińskiej prasie pojawiało się mnóstwo artykułów krytykujących zarówno amerykańskie władze, jak i samego Chińczyka. Komunistyczne media nazywały go zdrajcą próbującym podzielić Chiny. Jednocześnie wizyta prezydenta Tajwanu w U S A nie była jedynym sygnałem zacieśniających się relacji pomiędzy Tajpej a Waszyngtonem. Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku administracja prezydenta Busha sprzedała Tajwanowi sto pięćdziesiąt samolotów bojowych F szesnaście. Tym samym Amerykanie złamali postanowienia amerykańsko-chińskiego porozumienia z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku o ograniczeniu sprzedaży broni wyspie. Chińska Republika Ludowa uważała, że U S A tym sposobem wspierają ideę suwerenności Tajwanu. Jednak Biały Dom starał się uspokajać stronę chińską. Amerykańscy dyplomaci przekonywali, że wizyta prezydenta Lee w Stanach Zjednoczonych nie zmienia niczego w chińsko-amerykańskich relacjach. W lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku minister spraw zagranicznych Chińskiej Republiki Ludowej spotkał się z byłym amerykańskim sekretarzem stanu Henrym Kissingerem. Chińczyk poinformował go, że Stany Zjednoczone powinny podjąć zdecydowane kroki wobec polityki prowadzonej przez tajwański rząd. siódmego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku chińska agencja informacyjna ogłosiła, że Armia Ludowo-Wyzwoleńcza Chińskiej Republiki Ludowej wkrótce przeprowadzi testy rakietowe w pobliżu Tajwanu. Równocześnie w chińskich mediach prowadzona była agresywna propaganda skierowana przeciwko Tajwanowi oraz Stanom Zjednoczonym. Sprawa była poważna. Chińczycy podczas ćwiczeń planowali wykorzystać ostrą amunicję. Próby rakietowe rozpoczęły się dwudziestego pierwszego lipca i trwały siedem dni. Sześć pocisków spadło około stu mil od wybrzeży Tajwanu. Aby uspokoić napiętą atmosferę, Amerykanie podjęli negocjacje z Chińczykami. Podczas spotkania dyplomatów w Brunei pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku chińska delegacja otrzymała poufny list od prezydenta Clintona skierowany do przywódcy państwa środka. Przywódca U S A zapewnił w nim, że jego kraj zdecydowanie sprzeciwia się niepodległości Tajwanu, a także nie popiera jego członkostwa w strukturach O N Z. Chińczycy żądali jednak konkretnych działań i deklaracji.
Tymczasem pod koniec lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, czyli zaledwie kilka dni po rozpoczęciu manewrów przez Chińską Republikę Ludową, Tajwan przeprowadził własne ćwiczenia wojskowe. Prezydent Tajwanu stawiał sprawę na ostrzu noża. Nadal zdecydowanie kwestionował zasadę jednych Chin. Dlatego piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Pekin zdecydował się przeprowadzić kolejne próby rakietowe trwające dziesięć dni. Media w Hongkongu donosiły, że sierpniowe ćwiczenia symulowały blokadę morską Tajwanu, a także sprawdzały reakcje ze strony Stanów Zjednoczonych. Kolejna tura rozmów między U S A a przedstawicielami Chińskiej Republiki Ludowej miała miejsce niecałe dwa tygodnie później. Do Pekinu przyjechał amerykański podsekretarz stanu Peter Tarnow. Chińczycy oczekiwali, że Amerykanin otwarcie opowie się przeciwko suwerenności Tajwanu, a także polityce dwóch osobnych państw chińskich. Amerykanie nie chcieli się jednak ugiąć. Tarnow, wizytując Pekin, powiedział jedynie, że chińskie testy rakietowe nie prowadzą do pokoju i stabilności w regionie. Tymczasem Stany Zjednoczone nie zamierzały spokojnie przyglądać się rozwojowi sytuacji. Już w lipcu w okolicach cieśniny tajwańskiej pojawił się lotniskowiec U S S Belleau Wood. Dwa kolejne U S S O'Brien i U S S McClusky pojawiły się tam pod koniec roku. O powadze sytuacji niech świadczy fakt, że poprzednio tak zdecydowany pokaz siły w tym rejonie świata Stany Zjednoczone zaprezentowały podczas wojny w Wietnamie. Kluczowym spotkaniem dla dalszego rozwoju sytuacji miał być szczyt w Nowym Jorku zaplanowany na październik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku z okazji obchodów pięćdziesięciolecia powstania Zgromadzenia Ogólnego Organizacji Narodów Zjednoczonych. Miał w nim wziąć udział między innymi prezydent Chińskiej Republiki Ludowej, co miało być okazją do dojścia do porozumienia w kwestii Tajwanu. Tyle, że w sprawie spornej wyspy U S A nie zamierzało zmieniać swojego stanowiska. Amerykanie stąpali po kruchym lodzie, jakby sprawdzając, na ile mogą sobie pozwolić w relacjach z Chińczykami. trzynastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku prezydent Bill Clinton spotkał się w Białym Domu z Dalajlamą, rozmawiając o przyszłości Tybetu. dwudziestego trzeciego września Stany Zjednoczone przekazały Tajwanowi dwa samoloty wczesnego ostrzegania. Kiedy dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku doszło do spotkania prezydentów U S A oraz Chińskiej Republiki Ludowej, Clinton po raz kolejny powiedział swojemu odpowiednikowi z państwa środka, że wizyty polityków z Tajwanu w Stanach Zjednoczonych będą w przyszłości rzadkie i ograniczone. Zapewnił też niejawnie, że U S A nie będą popierać niepodległości Tajwanu oraz jego członkostwa w O N Z.
Chińczycy nie byli usatysfakcjonowani takimi zapewnieniami Clintona. Choć O N Z-owski szczyt w Nowym Jorku odbył się bez zakłóceń, to zdecydowanie sprawa Tajwanu pozostała nierozwiązana. Tymczasem Pekin był coraz bardziej zaniepokojony. Prezydent Lee spotykał się w sprawie Tajwanu z politykami z różnych części świata. Do poparcia suwerenności wyspy namawiał między innymi Japończyków. Jako że Pekin uważał zasadę jednych Chin za świętość, już piętnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku rozpoczął kolejne działania wojskowe w okolicach Tajwanu. Ćwiczenie symulowało między innymi lądowanie amfibii na jednej z wysp należących do Tajwanu i atak na duże lotnisko. W symulacji uczestniczyły zarówno chińskie siły lądowe, morskie, jak i powietrzne. Działania miały zastraszyć zarówno obywateli Tajwanu, jak i środowisko międzynarodowe. Biały Dom wobec gróźb Pekinu zachowywał zimną krew. Asystent sekretarza obrony Joseph Nye stwierdził jedynie, że chińskie ćwiczenia przyniosły efekt przeciwny od zamierzonego. Tymczasem dziewiętnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku amerykański lotniskowiec Nimitz przeszedł przez cieśninę tajwańską. Była to pierwsza taka sytuacja od czasu normalizacji amerykańsko-chińskich stosunków w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Mimo wszystko Biały Dom unikał bardziej zdecydowanych działań, uznając, że Chińczycy wobec takiego obrotu wydarzeń muszą w jakiś sposób wyrazić swój gniew. Tyle że złość w Pekinie miała dużo głębszy wymiar. Władze Chińskiej Republiki Ludowej wykluczały jakąkolwiek możliwość niezależności Tajwanu i podziału na dwa osobne państwa. W państwie środka zapadły więc decyzje, aby w jeszcze bardziej zdecydowany sposób wyrazić swoje niezadowolenie wobec polityki Stanów Zjednoczonych. Czasu było niewiele, ponieważ już dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Tajwanie miały odbyć się wybory prezydenckie. Pierwsze w historii demokratyczne głosowanie na wyspie miało być pewnego rodzaju deklaracją suwerenności Tajwanu. Waszyngton wydawał się wspierać dążenia Tajwanu do niepodległości. Już szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku administracja prezydenta Clintona zatwierdziła wizę dla wiceprezydenta Tajwanu Li Yuan-zu, aby ułatwić mu podróż w drodze do Gwatemali. Pekin oczywiście w związku z tą sytuacją wyraził swoje głębokie niezadowolenie. Biały Dom niespecjalnie się tym jednak przejął. Tymczasem politycy z Tajwanu pozwalali sobie na coraz więcej. Li Yuan-zu podczas pobytu w Stanach Zjednoczonych planował odwiedzić Los Angeles oraz Miami, co działało na Pekin jak płachta na byka. W chińskich mediach pojawiały się coraz agresywniejsze artykuły wzywające do rozwiązania kwestii Tajwanu raz na zawsze. W podobnym tonie wypowiadali się chińscy politycy, którzy straszyli Zachód, że dalsze wspieranie Tajwanu doprowadzi do katastrofy.
Od końca stycznia do lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w prowincji Fujian zmobilizowanych zostało ponad sto tysięcy żołnierzy Armii Ludowo-Wyzwoleńczej. Skala przedsięwzięcia była ogromna, ale w Białym Domu wciąż nie wierzono w to, że Chińczycy są zdolni do ataku. Kiedy chiński wiceminister spraw zagranicznych odwiedził Waszyngton na początku lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, amerykańscy urzędnicy powiedzieli mu, że Chiny powinny przestać zastraszać Tajwan. czwartego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Chiny ogłosiły, że Armia Ludowo-Wyzwoleńcza przeprowadzi testy rakietowe w dniach od ósmego do piętnastego marca. Tak się też stało. Pociski spadły około pięćdziesięciu kilometrów od dwóch dużych tajwańskich portów Keelung oraz Kaohsiung. Ostrzał zakłócił ruch nie tylko morski, ale i lotniczy. Samoloty lecące do Japonii musiały zmienić swoje trasy. Tymczasem minister obrony Chińskiej Republiki Ludowej Shi Haotian zapowiedział, że jeżeli Tajwan nie zrewiduje swojej polityki podziału Chin na dwa osobne byty polityczne, jego ojczyzna podejmie jeszcze bardziej zdecydowane działania. I choć amerykańskie źródła wywiadowcze podawały, że nie ma możliwości, aby armia Chińskiej Republiki Ludowej zaatakowała Tajwan, to w Białym Domu podjęto decyzję o podjęciu działań militarnych. Amerykańska administracja poinformowała, że na wodach międzynarodowych w pobliżu Tajwanu wkrótce pojawi się grupa bojowa lotniskowców U S S Independence. Waszyngton obawiał się, że brak reakcji może zostać odebrany przez środowisko międzynarodowe za oznakę słabości U S A. dziewiątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Pekin zapowiedział kolejne ćwiczenia powietrzne oraz morskie z wykorzystaniem ostrej amunicji. Miały one rozpocząć się dwunastego marca i potrwać osiem dni. W odpowiedzi na te doniesienia jedenastego marca Stany Zjednoczone wysłały kolejną grupę lotniskowców. Chińskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych ostrzegło Stany Zjednoczone przed rozmieszczeniem swoich jednostek w pobliżu spornej wyspy. Równocześnie piętnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Chińska Republika Ludowa zapowiedziała, że osiemnastego marca Armia Ludowo-Wyzwoleńcza przeprowadzi symulowany atak desantowy zaledwie dziesięć mil morskich od jednej z tajwańskich wysp. Chińskie media zaczęły pisać, że jeżeli Teng Huwei nie zaprzestanie realizacji polityki zakładającej pełną suwerenność wyspy, Armia Ludowo-Wyzwoleńcza siłą zmusi polityków w Tajwanie do zmiany swoich planów. Zagrożenie wojną było bardzo wysokie. Najbardziej prawdopodobnym celem armii Chińskiej Republiki Ludowej była wyspa Wuchiu, gdzie stacjonował niewielki garnizon złożony z pięciuset żołnierzy. Tajwańska armia została postawiona w stan najwyższej gotowości bojowej.
Jednak mieszkańcy Tajwanu nie dali się zastraszyć. Lee Teng-hui ostatecznie wygrał w wyścigu prezydenckim, zdobywając pięćdziesiąt dwa procent głosów. Po zwycięstwie jego determinacja w zapewnieniu Tajwanowi suwerenności nieco osłabła. Jednocześnie stale zabiegał o przyjęcie swojego kraju do Organizacji Narodów Zjednoczonych. Ostatecznie Chińczycy zrezygnowali z eskalacji konfliktu. Amerykańska polityka odstraszania okazała się skuteczna, choć wydatnie wpłynęła na późniejsze decyzje podejmowane w Pekinie. Wielu Chińczyków było sfrustrowanych niemocą swojego kraju w konfrontacji ze Stanami Zjednoczonymi. Przypominało im to sytuację z dziewiętnastego wieku, kiedy to Europejczycy wielokrotnie okazywali swoją wyższość wobec ogromnego narodu. Część chińskich polityków twierdziło, że interwencja amerykańskich lotniskowców miała nie tyle obronić Tajwan, co upokorzyć Chiny w oczach świata. Od tego momentu armia ludowo-wyzwoleńcza zaczęła być przygotowywana na konfrontację nie tyle z wojskiem Tajwanu, co z siłami zbrojnymi Stanów Zjednoczonych. Chiny rozpoczęły między innymi negocjacje w sprawie zakupu rosyjskich niszczycieli Sowremienny zaprojektowanych do zwalczania lotniskowców U S Navy. Chińczycy zakupili też nowoczesne okręty podwodne oraz samoloty bojowe. Jednocześnie w kolejnych latach po kryzysie tajwańskim Waszyngton zachowywał ostrożność w stosunkach amerykańsko-tajwańskich. Co prawda Waszyngton nie odmawiał wjazdu jego politykom, jednak ich wizy miały ograniczony zakres. Kiedy w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Stany Zjednoczone wydały wizę tranzytową dla wiceprezydenta Tajwanu Lien Hana, została ona udzielona pod warunkiem, że Chińczyk nie będzie prowadzić na terenie U S A żadnej działalności publicznej. Kiedy jego rzecznik zorganizował konferencję prasową na lotnisku w Los Angeles, Biały Dom natychmiast zażądał od niego skrócenia wizyty w Stanach Zjednoczonych. W listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku prezydenci U S A i Chin spotkali się w Manili i zapowiedzieli obustronne wizyty w swoich ojczyznach w następnych dwóch latach. Podczas spotkania w Pekinie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku po raz pierwszy amerykański prezydent oświadczył, że U S A nie popierają niepodległości Tajwanu. Jednocześnie od czasu kryzysu tajwańskiego Pentagon zaczął poważniej zbroić się w związku z możliwą wojną z Chinami na Pacyfiku. Rozszerzony został też zakres współpracy pomiędzy amerykańskimi i tajwańskimi siłami zbrojnymi. Interwencja Stanów Zjednoczonych w obronie Tajwanu sprawiła, że U S A wzmocniły swoją strategiczną pozycję na kontynencie azjatyckim. Waszyngton pozostał dla azjatyckich krajów wiarygodnym partnerem w kwestii obrony przed rosnącą pozycją Chin w regionie. Kluczowym sojusznikiem dla U S A w tej części świata stała się Japonia, która w założeniach w przyszłości miała wspomóc amerykańską armię między innymi w obronie Tajwanu. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrybowania kanału i do usłyszenia.